Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku L C S News. E, I tym razem tutaj jeden odcinek właściwie został ominięty, bo tam było wyjazd z I M-em i trochę miałem na głowie, ale ostatecznie nagrywam, e, tak, no, parę minut przed rozpoczęciem następnego dnia L C S-ów odnośnie wczorajszego dnia i odnośnie dzisiejszego. E, nie mówiłem wam, e, jak głosuję, ale zagłosowałem ostatecznie tak, że no nie będę po prostu okłamywał was. Nie trafiłem trzech, trafiłem tylko jeden mecz. Eee, więc no w tym momencie mamy czterdzieści siedem do trzydziestu czterech. Nadal na, na, na moją korzyść, no ale niestety ee, nie trafiłem aż trzech meczy i to były trzy pierwsze, czyli Gam-, liczyłem tutaj na Gambit, wygrał Alliance, tutaj na Millennium wygrał Super Hot Crew, Super Hot Crew, a tutaj na roccat, no i wygrał Fnatic. Jedynie trafiłem z S K Gaming, chociaż i tak kibicowałem Copenhagen Wolves, bo wtedy to już w ogóle tabela by się strasznie wyrównała. Mam nadzieję, że będę mógł odpalić standing aktualny. Tak, jest aktualny. Dobrze, więc tak, przejdźmy najpierw do meczu Gambitu. Fajnie, no item data available. Super. E, no ale chociaż widzimy, kto kim grał. Mecz oglądałem, więc będę mógł je omówić wam. Mm, ten właśnie mecz, no szczerze, to nie było coś takiego, co było na I E M-ie. Na I E M-ie Gambit grał po prostu, no pierwszy dzień miał kiepski, drugi miał bardzo dobry, a potem, potem to już było kompletnie, kompletny kosmos. Mimo że drugi miał dobry, to nie do końca, bo ostatecznie i tak przegrali w momen-, momencie. Tak, do czego ja zmierzam? Yy, wszyscy stali i wiwatowali Gambit, Gambit, ale po wczorajszym meczu Gambitów, no szczerze, nie można. Yy, nie popisali się niczym wyjątkowym. <laughs> Darien na tym topie zrobił zero sześć zero, Edward, Edward zrobił zero cztery zero, Genja też zero trzy jeden, szału nie było, a Alex iść tym Yasuo. Mm, nie podobała mi się strasznie jego gra. Nie tre-, misował swoje Q w momencie, gdy to było najbardziej istotne, stojąc centymetr od ko-, od przeciwnika. Ta jego gra była taka, jakby tym Yasuo nie do końca był ograny i tego mi brakowało. Jedynie, jedynym dobrym zawodnikiem, znaczy, który naprawdę grał z klasą, to był Diamond, ale niestety on jako jungler i to jeszcze Lee Sin w późniejszej fazie gry nie był w stanie zrobić za wiele. No i skończyło się tak, że Gambit przegrał i to naprawdę sromotnie. Tutaj Froggen tą Kayle naprawdę dużo killi w early nałapał, jak w early nałapał, to się rozkręcił. No i wiadomo, co Kayle robi od pewnego momentu gry. Gdy tam dwa itemy czy trzy zbierze, to już jest po prostu koniec.
I mecz skończył się zwycięstwem Alliance. Następne to było Supa Hot Crew kontra Millennium. Mm, liczyłem tutaj, że Millennium da radę odbić się z tego ostatniego miejsca. No niestety to nie, nie było na ich korzyść. Jak widać, jak yy, yy, tyl, no cały czas po prostu w ostatnim, ostatnio jakoś Aranei nie idzie, no i tak teraz też nie szło. E, za to Supa Hot Crew sprawdziło swojego nowego midlanera, którym jest Selfie. Bardzo agresywnie grał tą LeBlanką, po prostu masakra, to w jaki sposób on to rozgrywał, potrafił wskakiwać sam w cały team i jeszcze zadać po połowę życia wszystkim, jeszcze uciec bez problemu, tak, że jego team był w stanie dokończyć ich. E, no, gra była dość ciekawa, no niestety, niestety mówię na niekorzyść Millennium, bo Millennium tutaj jest bardzo w kiepskiej sytuacji aktualnie. Na samym dnie tabeli, którą zaraz zobaczycie, no ale cóż, yy, następny. Yy, dwa razy odpaliłem to samo. Nie odpaliłem roccat versus Alliance, yy, versus Fnatic. No i tutaj wydaje mi się, że wszystko rozwiązało się w pikach. Mimo tego, że Overpow nałapał te kille, że starał się robić co się da, oni nie mieli odpowiedniego składu. I mieli wszystko pod A D, co spowodowało, że nawet jeżeli zaczęli mieć dobre teamfighty od pewnego momentu, już było za późno, bo Team Fnatic miał ta, tyle armora zbudowanego, że byli po prostu nie do zabicia. Gragas był tak sfidowany, że na dwie beczki ściągał e, Caitlynkę w sekundę. Szkoda, po prostu szkoda tego meczu, bo roccat w tym momencie spada na <laughs> środek tabeli, mimo tego, że, że jeszcze niedawno górowali i byli na pierwszym miejscu i trochę ryzykują faktem, że mogą spaść do trójki, która będzie musiała grać w playoffach, ale to się jeszcze okaże. Ostatni mecz Copenhagen Wolves kontra S K Gaming. E, gra, w której praktycznie przez cały czas były akcje. To było coś takiego, że co chwilę coś się działo. Nie było chwili spokoju. Raz ty, raz ci, raz ci, raz ci, raz ci. Ostatecznie skończyło się e, no, wygraną dla S K Gaming, bo no, zagrali lepiej zdecydowanie, ale mecz był naprawdę ciekawy i zacięty i, i nawet e, szczerze polecam, e, jakby ktoś chciał obejrzeć. E, wszystko jest na lol esports kropka com. E, no i oczywiście w tym momencie tabela wygląda tak, to znaczy trzynaście, na pierwszym miejscu S K Gaming z trzynastoma wygranymi, ośmioma przegranymi. Drugie miejsce Gambit Gaming dwanaście dziewięć. No i trzecie miejsce roccat Alliance i Fnatic ex aequo.
Od trzeciego do piątego jedenaście dziesięć i zaraz po nich Copenhagen Wolves dziesięć jedenaście i zaraz następne Super Hot Crew dziewięć dwanaście. Millennium trochę odstaje, bo dwoma winami od Super Hot Crew, trzema od Copenhagen Wolves i dalej czterema od pozostałych trzech zespołów. siedem czternaście, ale to wszystko jest tak do siebie zbliżone, że jeszcze wszyscy są w stanie praktycznie zmienić rotację, to znaczy Millennium nawet jest w stanie jeszcze wskoczyć na pierwsze miejsce. Pozostało sześć meczy, czyli akurat tyle im brakuje do, tyle zwycięstw im brakuje do S K Gaming, jakby ewentualnie S K Gaming wszystko przegrało, Millennium wygrało, to by wskoczyli na pierwsze. No jakoś tak by musiało być. Nie wiem, czy to jest w ogóle do zrobienia, że, znaczy, no chyba już nie jest fizycznie do zrobienia, żeby Millennium było pierwsze, ale jest na pewno do zrobienia, żeby uzyskało piąte albo przynajmniej szóste, bo szóste im da możliwość wybrania najsłabszego teoretycznie przeciwnika do playoffów. I o to na pewno będą się starać, tak, e, tak jak e, mówił Kreaton w wywiadzie ze mną na I G M ie, który pojawi się niedługo na moim kanale. Owy wywiad. Mm, to jest to. To by było tyle. Przepraszam za ten dźwięk Facebooka na koniec. E, mecze na dziś właśnie, bo to jest też istotne, które właśnie za chwilę się zaczynają. Mm, ja głosuję. No tutaj niestety dla Millennium muszę zagłosować na Gambit Gaming, który według mnie powinien no po wczorajszym meczu zdecydowanie zagrać lepiej i pokazać, na co ich stać. Wygrać, bo na pewno tego potrzebują, to już sami nie chcą pewnie spaść za nisko. Eee, następne. Roccat versus S K Gaming. Roccat przegrało każdy możliwy mecz z S K i to jest ich ostatni mecz z S K. Sam w, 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 w Spring Split. Ja za każdym razem głosowałem na Roccat i za każdym razem nie trafiłem. I teraz też zagłosuję na Roccat w nadziei, że może przełamią tą złą passę i uda im się wygrać. Głosy, jak widzimy, tutaj bardzo wyrównane. No to zdecydowanie tutaj na Gambit, bo jednak wyżej w tabeli są, no ale tutaj wyrównane, mimo tego, że Roccat ma ostatnio gorsze mecze, na sześć meczy pięć przegranych aż. No nie wygląda to najlepiej, ale według mnie mają jeszcze chwilę, mają te sześć bodajże meczy, żeby się odbić od dna. Liczę, że dadzą radę. Alliance versus Super Hot Crew. sześć albo siedem. Mm, nie pamiętam. Chyba sześć. Dobrze. Alliance kontra Super Hot Crew. Alliance jest ostatnio w strasznie dobrej formie i wydaje mi się, że oni wezmą ten mecz bez problemu i będą pieli się <laughs> ku górze tabeli.
No i później Fnatic kontra Copenhagen Wolves. Zagłosuję na Fnatic. E, tak, Roccat w tym momencie ma problem o tyle, o ile z, można to nazwać problemem. Wydaje mi się, że jeżeli przegrają, to tutaj S K umocni się na pierwszym miejscu, Gambit wygra z Millennium raczej, Alliance wygra z Super Hot Crew, też się umocni tutaj. No i Fnatic może, jeżeli Fnatic wygra z Copenhagen Wolves, to się też umocni wyżej. Jeżeli Roccat nie da rady właśnie wygrać z S K Gaming, to oni spadną w tym momencie według mnie na piąte miejsce, gdzie będą o jedną wygraną od ewentualnych playoffów, co by było dla nich ryzykowne, bo w przyszłym tygodniu grali już by pod lekką presją. Ale jeżeli by wygrali i w-, cała reszta by rozważyła się tak, tak jak właśnie głosowałem, to znaczy każdy tu by wygrał tak jak zagłosowałem, tabela by się jeszcze bardziej zacieśniła i to wszystko by wyglądało tak o włos. No, znowu ex aequo byłoby S K Gaming z Gambitem na pierwszym miejscu, zaraz potem Roccat Alliance Fnatic i potem Copenhagen Wolves, e, Super Hot Crew i Millennium trochę odstawaliby, chociaż nie wiadomo, bo Super Hot Crew może tutaj zadziwić z tym nowym swoim, e, midlanerem i Froggen może nie podoła, zostanie zniszczony na linii albo później coś innego się stanie. Nigdy nic nie wiadomo, może to Super Hot Crew to, to się odbije i Alliance jednak nie podoła. Jestem ciekaw, ciekaw jak to się rozwinie, właśnie się zaczynają. Ja zapraszam na lol esports kropka com, L C S-y już startują, Gambit kontra Millennium. Ja się z wami żegnam, oczywiście podawajcie mi, e, skrót, którego meczu chcecie zobaczyć, e, w następnym odcinku, który postaram się dla was wrzucić jutro, żeby już nie było żadnych opóźnień, omawiając dzień dzisiejszy, głosując na za tydzień. Ze skrótem, wydaje mi się, że Eee, nie wiem, szczerze nie wiem. Po prostu ja bym wam polecał zaczekać. Eee, albo nie, wiecie co? Po prostu powiedzcie, które chcecie, którego meczu chcecie skrót, a ja już ewentualnie sam zdecyduję, jeżeli mecz będzie kiepski, a będę sam widział, że jest, e, inny lepszy, to wrzucę ten, który, e, który uwa- będę uważał za najlepszy, ale i tak będę się oczywiście wami sugerował. Więc ja się z wami żegnam. Na razie do następnego odcinka z L C S News i już niedługo, e, pojawi się, tak jak mówiłem, wywiad z Kreatonem oraz będę starał się, e, przeprowadzić wywiad przez Skype'a z Jankosem, z junglerem Roccat. Na razie, cześć.